Hej, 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 witajcie kochani na kanale Tarocistki Iris, witajcie w mojej przestrzeni. Moi mili, energia na dzień szóstego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, karty Tarota oraz karty wyroczni, ale najpierw sprawdźmy sobie, co chcą powiedzieć karty na dzień szóstego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego. Co nas wiedzie, co prowadzi, jaka jest energia, jaka jest główna karta tego dnia dla wszystkich. Kochani, pamiętajcie, że są to czytania ogólne i nie wszystkie z wszystkimi rezonują. Sprawdzamy sobie. Słuchajcie, fantastyczna generalnie energia, bo to jest szóstka pentakli. Dzielimy się w tym dniu, dniu, słuchajcie, jesteśmy hojni, potrafimy pomagać, tak? Dzielimy się tym, co mamy. Jesteśmy um, uczynni. W tym dniu być może ktoś potrzebuje pomocy, słuchajcie. Bierzemy udział w jakichś akcjach nagłych. Czasem to nie jest planowane, tylko po prostu z dnia na dzień, a w szczególności w dniu szóstego lutego będziemy dzielić się dobrocią, hojnością, nawet dobrym słowem, słuchajcie, wsparciem emocjonalnym. To jest bardzo ważne. Jeżeli chodzi o pracę, karta zapowiada, że być może jest potrzebne wsparcie finansowe lub my udzielamy komuś takiego wsparcia finansowego, dobrej rady, słuchajcie. Może być tak, że po prostu kończą się problemy finansowe, jakiś przypływ gotówki, być może jakaś wygrana, jakaś premia, jakaś nagroda, jakieś stypendium, jeżeli ktoś się tutaj uczy, tak? To wszystko też przyjdzie nagle w tym dniu. Bądź sami, słuchajcie, będziemy sprawiedliwi w tym wszystkim i będziemy dzielić się z innymi osobami. To jest taka równowaga, słuchajcie, w tym dniu między braniem a dawaniem dla sie-, między dawaniem innym, a braniem dla siebie. O. Jeżeli chodzi o uczucia, to jest wspieranie, słuchajcie się wzajemnie, to jest partnerstwo, to jest taka równowaga, to jest dobroć. To jest po prostu dobroć i dbanie o swojego partnera, więc jak najbardziej fantastycznie. Radą jest, byśmy rozwijali swoją wielkoduszność, byśmy pomagali innym, byśmy cieszyli się i dawali i brali, słuchajcie, tak? Bo musi być ta równowaga w tym życiu, żeby wszystko szło tak, jak naprawdę chcemy. Mamy dzień dobroczynności, słuchajcie, mamy dzień dawania, otrzymywania, być może dobrej passy finansowej. Warto w tym dniu zastanowić się nad własnymi finansami, nad możliwościami, nad rozwojem i w coś wchodzić. Mamy wsparcie finansowe. Słuchajcie, zobaczmy jeszcze sobie teraz karty wyroczni. Już sobie oglądamy.
Mhm. Słuchajcie, już Wam pokażę. Klucz. Tutaj mamy szóstkę pentakli, a tutaj mamy um, klucz, tak? Jeżeli chodzi o pracę, nowe możliwości, szanse, zamykanie się starego, otrzymywanie i przejście, słuchajcie, czyli otwarcie tym kluczem nowych drzwi, nowych szans, jakieś nowe informacje, być może odkrywamy coś nowego w, na, w naszym życiu, a przy szóstce pentakli jak najbardziej to jest fantastyczny czas. Być może kontrolujemy, słuchajcie, sami siebie, nasze przedsięwzięcie, dzielimy się z innymi, otwierają się szanse, więc pięknie, słuchajcie, jest jakiś plan, jest jakaś strategia. Tutaj jest cudownie. Jeżeli chodzi o miłość, tutaj jest esencja, zadowolenie, szczęście, radość, naprawdę wypełnienie się wszystkim. Tu jest pokonanie starych rzeczy, dzielicie się swoją energią, swoją miłością, wypełniacie, słuchajcie, swój związek, więc jak najbardziej jest to klucz do szczęścia, jest to klucz do serca, jest to klucz do radości, zadowolenia w tym życiu, jest to po prostu klucz, w którym przy szóstce pentakli, przy dzieleniu się, przy mm, radości, przy spełnianiu się w tej miłości jest naprawdę fantastyczny, słuchajcie, fantastyczny. Jeżeli są tutaj osoby, które szukają um, jakichś osób, to jest jak najbardziej dzień do tego, żeby taką osobę poznać, bo otwieranie jest tych pewnych drzwi, które być może do tej pory były zamknięte. Tu jest dynamiczny ruch, słuchajcie, tutaj jest naprawdę otwarcie się na to, co by się chciało. Moi kochani, życzę Wam zatem samych cudowności. Pozdrawia Iris. Pa, pa, pa.